Szesnaste Liceum Ogólnokształcące w Tarnowie jest szkołą wyjątkową. W zasadzie ma dopiero dziesięć lat, a na swoim koncie dość duży dorobek. Od początku istnienia szkoły prowadzimy klasy wojskowe jako jedyna szkoła w mieście. Patronacką jednostką jest trzydziesty drugi Ośrodek Dowodzenia i Naprowadzania Kraków-Balice. To tylko tarnowska szesnastka ma takie szczęście. trzydziesty drugi O D N w Balicach opiekuje się tylko naszą szkołą. Jesteśmy zachwycani, zachwyceni zajęciami w Balicach, ćwiczymy na lotniczych i wojskowych przyrządach oraz zajęciami na lotnisku. Tę klasę od pozostałych wyróżnia mundur. Prawdziwy, wojskowy, na zimne i deszczowe dni bechatka z podpinką, buty trapery, zielony beret i wojskowy pas. Zajęcia z przysposobienia wojskowego odbywają się w klasie pierwszej dwie godziny tygodniowo, a w klasie drugiej jedną. Poza przysposobieniem wojskowym adepci wojska mają zajęcia sprawnościowe: basen, strzelnicę, kung fu, paintball, zajęcia na linie i inne w zależności od potrzeb i możliwości danej klasy. Przechodzą przez szkolenia dotyczące bezpieczeństwa narodowego i międzynarodowego, a także ratownictwa przedmedycznego i medycznego. Absolwenci tej specjalności bez trudu dostają się na wojskowe uczelnie, chętni do zawodowej służby, a inni na wybrane przez siebie kierunki studiów wyższych łącznie z kosmonautyką. Ściśle współpracujemy ze szkołą Orląt w Dęblinie i dla nas to ogromne wyróżnienie i wyjątkowość. Dobrze prosperujący i cieszący się dużym powodzeniem wśród absolwentów gimnazjum wojskowy kierunek kształcenia ogólnego stał się inspiracją do utworzenia dwa lata temu klas policyjnych i pożarniczych. Służby mundurowe tych formacji bardzo przychylnie odniosły się do utworzenia, i to jest kolejna wyjątkowość, jedynej jak na razie w Polsce klasy policyjnej B R D, czyli Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, opartej na tychże zagadnieniach oraz pożarniczej, popularnie zwanej strażacką. Policyjne B R D to klasy, w których realizowany jest nowy przedmiot wychowanie komunikacyjne, a treści tego przedmiotu oparte są na międzynarodowym prawie drogowym. Dwie godziny w klasie pierwszej, jedna godzina w klasie drugiej to znajomość praw ruchu drogowego, to znajomość przepisów ruchu drogowego, to znajomość infrastruktury drogowej w Polsce i za granicą, to również teoretyczne przygotowanie do prawa jazdy. Patronat Komendy Miejskiej w Tarnowie Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej, Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego to dodatkowa wiedza, to splendor dla szkoły i wyróżnienie. Dodatkowe zajęcia są porównywalne do klas wojskowych. Aby uczniowie klas mundurowych mogli ze sobą rywalizować i pogłębiać wiedzę, którą mają przekazywać w razie potrzeby i konieczności innym, a w stanach zagrożenia nieść pomoc. Klasy B R D są bardzo ciekawie i elegancko umundurowane. W kolorze białym koszula z pagonami i srebrnymi naszywkami. Granatowy krawat, granatowe spodnie bojówki, białe pasy, granatowe polary, buty trapery i granatowe czapeczki z napisem Klasa Policyjna B R D. Prezentacja wyjątkowa. Nawet młodzi policjanci z Legionowa, Międzynarodowego Ośrodka Szkolenia Policjantów, w których mamy zajęcia, nam zazdroszczą. Nasi dzielni strażacy są wszędzie rozpoznawalni. Pełne strażackie umundurowanie, fantastyczne buty, takie mogą mieć tylko profesjonalni strażacy, czapeczki z napisem Klasa Pożarnicza szesnastego L O, to wszystko wzbudza zaciekawienie, no i oczywiście ogromny respekt. Dobry strażak to mądry strażak, dobry strażak to uczeń naszej szkoły. Uczniowie tych klas mają zajęcia w Wyższej Szkole Aspirantów Pożarnictwa w Krakowie. Zajęcia trudne, aczkolwiek bardzo ciekawe, dające wiele satysfakcji, bo strażak to ten, który niesie wszędzie pierwszą pomoc. To człowiek nieustraszony i nieuginający się przed żadnym niebezpieczeństwem. A do tego uczą uczniów tej kla-, uczą uczniów w tej klasie profesjonaliści z Państwowej Straży Pożarnej w ramach przedmiotu przysposobienie pożarnicze. Gdy idziemy wieczorem i widzimy odblaski, to maszerują strażacy. W naszym mieście to też jedyna taka klasa. Jesteśmy dumni, że nasze liceum to szkoła militarna i to już jest kolejna wyjątkowość. Jeździmy na poligony lub jak ktoś woli szkoły przetrwania. Warunki ekstremalne, trudne. W takich klimatach zdobywamy sprawności, poszerzamy wiedzę teoretyczną, uczymy się być odważnym i w każdej sytuacji zagrożeniom stawić czoła. A jaka jest następna wyjątkowość? Jesteśmy liceum ogólnokształcącym. Uczniowie zaliczają kolejne lata nauki w klasach z rozszerzonymi przedmiotami, obcymi językami, matematyką, chemią, fizyką, poznają tajniki nauk humanistycznych i ścisłych pod surowym okiem bardzo wymagających nauczycieli. Bo przede wszystkim musimy zdać maturę. Niejedna ocena niedostateczna odbiera im sen, bo uczeń szesnastki to dobry uczeń.
Stawiamy na tych, którzy nie boją się pracy, którzy sami dążą do bycia najlepszymi. Realizujemy programy unijne, które pomagają rozwijać zainteresowania, pomagają wyrównywać szanse, pozwalają już w liceum poznawać tajniki wyższych uczelni, tym samym zwiększając sobie szanse na studia wyższe, te najlepsze. Tarnowska szesnastka to szkoła przyjazna, szkoła wspomagająca, szkoła wychowująca, a przede wszystkim szkoła ucząca. Dla malkontentów mundurów mamy klasy językowe, których wykładowcami są liderzy języków obcych. Klasa z poszerzonym językiem niemieckim jest pod patronatem Instytutu Goethego w Krakowie i w Szczecinie. Wyjątkowością tej klasy jest sposób nauczania języka niemieckiego metodą tak zwanego portfolio językowego. Nasi nauczyciele języka angielskiego, korzystając z doświadczeń germanistów, wprowadzają tę metodę w klasie językowej angielskiej. Uczeń się uczy, uczeń sam, oczywiście pod nadzorem nauczyciela, ocenia swoją pracę i wiedzę. Uczeń ma dodatkowe zajęcia dla jeszcze lepszego poznania języka innego kraju. Język włoski uzupełnia wiedzę poliglotów. Przed nimi świat stoi otworem, bo oferta edukacyjna szesnastego liceum jest wyjątkowa. Takie spostrzeżenie przekazało nam Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji w trakcie spotkania klas militarnych z ministrem Rapackim. Ta wyjątkowość zaowocowała przystąpieniem Tarnowskiej Szesnastki do programu pod nazwą Europejski Certyfikat Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Nasze codzienne credo: coś dla rozumu i coś dla ciała. Bolączką jest nasza mała sala gimnastyczna. Trudno, jesteśmy wyjątkowi, w związku z tym dajemy sobie radę, aby rozwój duchowy szedł w parze z umysłowym. Rozwój fizyczny to konik w rękach wuefistów. Uczniowie uprawiają praktycznie wszystkie dziedziny sportowe. Mamy dobry sprzęt, z którego korzystają uczniowie na zajęciach W F u, bierzemy udział i organizujemy zawody sportowe. Nasza duma nie pozwala nam na miejsca słabsze niż na podium. Czynimy poważne starania o odzyskanie boisk przylegających do szkoły. Mamy nadzieję, że nasza wyjątkowość skruszy zasoby pieniężne tarnowskich urzędników i w obrębie szkoły powstanie piękna hala sportowa. Szkoła mieści się w wyjątkowo pięknym i wpisanym w rejestr zabytków budynku w centrum miasta Tarnowa, kojarzonego z biegunem ciepła, czyli wyjątkowym, średnia temperatur najwyższa w Polsce.
Dwa lata temu przyjęliśmy nazwę Armii Krajowej, nawiązując tym samym do przedwojennych tradycji szkół wojskowych. Semper Fidelis, Bogu, honorowi, ojczyźnie, nauce, słowa wypisane na szkolnym sztandarze dają szkole wyjątkowego ducha, uczą patriotyzmu, odpowiedzialności i wytrwałości. Budynek się nie zmienił. Szkoła dostała nowego ducha. Nasz patron, niewielka grupa żołnierzy Armii Krajowej skupionych w Tarnowskim Kole Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, wspomaga nas w realizacji patriotycznego programu pod nazwą Być patriotą współcześnie. To trudna sztuka, ale szesnastka potrafi. Jesteśmy postrzegani na wszystkich patriotycznych uroczystościach w mieście, a nawet daleko poza jego granicami. Patriotyzm rozumiemy, czujemy się mieszkańcami Polski i naszej małej ojczyzny. Nasze patriotyczne działania są uznawane nawet za granicą i oceanem. Z tego jesteśmy dumni i to jest nasza kolejna wyjątkowość.
Find another day. The moon got lost again last night.